Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Zostańcie z nami. Za chwilę mecz na Celtic Park. Dobry wieczór wszystkim. Witamy z Glasgow, witamy z Celtic Park. Czas na wspólną piłkarską przygodę. Mamy nadzieję, że obie drużyny zapewnią nam satysfakcjonujące przedstawienie. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Emocje związane z rozgrywkami Champions League wracają do piłkarskiego kalendarza. Przed nami pierwsza kolejka i liczymy na bardzo ciekawe spotkanie oraz efektowne gole. Celtic Glasgow zmierzy się z Club Brugge.
Ten mecz jest pierwszym spotkaniem tych drużyn w pucharach. Zobaczymy, czy będzie to droga ku chwale, czy może jednak nie będzie tak kolorowo.
Nie kombinuje, wrzuca. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Głęboka ta centra z narożnika. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Vanaken przy piłce. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Powiem szczerze, nie wiem, jak mógłby paść tu gol. Przede wszystkim to musiałaby być główka w światło bramki. Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. Może coś być z tego podania. Może im dać prowadzenie! Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Skov Olsen. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki.
Może być groźnie. Tak się powinno stopować ataki rywala. Skov Olsen. Piłka do Skov Olsena. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Paulo Bernardo. Johnston. Paulo Bernardo. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Udało się odzyskać piłkę po walce. Jest komu podać. Tym akcentem sędzia kończy pierwszą połowę spotkania na Celtic Park. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Cierpliwości im nie brakło, jednak ten atak spalił na panewce. Stracona piłka. Johnston. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. I po akcji, aż szkoda. Nie daje się teraz zatrzymać. Żadna z drużyn nie potrafi teraz dłużej utrzymać się przy piłce. Z tego może coś być?
A reminder, the food stands will be open after the game if you'd like to get yourself some post-match snacks.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
Taylor ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Dobra interwencja, może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu. Gra straciłaby na płynności.
Mignolet. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Groźnie było. Dobra interwencja. Widzowie czekają na strzał. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Ojej, piłka chyba źle siadła na nodze.
Do następnego rzutu wolnego chyba podejdzie ktoś inny. Cóż, liczby mówią wszystko. Jak się patrzy na ich grę, może się wydawać, że jest w porządku, ale choć są tu zdecydowanymi faworytami, mają ogromne trudności z przedarciem się pod bramkę rywali i stwarzaniem sytuacji.
Jakoś nie potrafią utrzymać piłki. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. McGregor.
Kiedy mecz jest tak zacięty jak ten dzisiejszy i aż kipi od emocji, wtedy o wyniku potrafią rozstrzygnąć, wydawałoby się, detale. Na pewno znaczenie może mieć postawa kibiców. Zagorzały doping trybun potrafi ponieść piłkarzy do zwycięstwa.
Pewnie to teraz broni. Vanaken. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Wrzuca piłkę w pole karne.